Organizatorami tego turnieju jest Koło Naukowe Alkahest, działające przy Wydziale Chemii Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej. I jest on dedykowany młodym chemikom, którzy chcą właśnie się sprawdzić, sprawdzić swoje, swoją wiedzę chemiczną na forum innych szkół.
W tym momencie na salach pisze stu dwudziestu trzech uczestników. Uczestnicy są pogrupowani w trzyosobowe drużyny, które zostały przez nich stworzone. Mają za zadanie rozwiązać część teoretyczną. Są to zadania na poziomie, powiedzmy, rozszerzonej matury.
Żeby zgłosić się do tego konkursu, potrzebna jest oczywiście wiedza chemiczna, zaangażowanie, dopełnienie formalności i przygotowanie plakatu naukowego na, w związku z tematyką turnieju. W tym roku główna tematyka dotyczy chemii spożywczej, chemii w kuchni.
Y, Chemia jest bardzo ciekawym przedmiotem. Je, mówi o wszystkim, co się dzieje dookoła nas, tak? O wszystkich przemianach, tak? Z czego, z czego, z czego coś jest zrobione. I no, bardzo ciekawa, jest interesująca.